Grę, w której trzeba wybrać dobrą zjeżdżalnię. I z tej strony Arkady Szczawin. Ja już nie przedłużam. Przechodzimy do odcinka. No to czy takie coś, czy takie coś? O, może takie coś? Dobra, dobrze, dobrze wybrałem. Trzeba przejść tutaj mini obby. Mini obby, pyk, pyk. O nie, nie udało mi się, niestety. Takiego obby mi się nie udało przejść. To teraz może nie. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze się nie poddaję. Pyk. Pyk. No nie, no, nie, no. Po prostu dzisiaj mi nie idzie w te obby, po prostu. Grałem sobie w, na przykład w Pet Simulator X, tam chciałem przejść to obby w Pet Simulator X i po prostu nie, nie umiałem. Ale wczoraj umiałem przejść to obby w Pet Simulator X, ale tutaj, tutaj po prostu jest za szeroko, te, te linie są bardzo szerokie. Pyk. Jest! Udało mi się. Dobra, to czy to? Tutaj e, ja wybiorę to, bo może to jest właściwe. I tak! Tak, tutaj by się wjechało w ścianę. Y, a tutaj co trzeba zrobić? Aha, trzeba tutaj pyk, pyk. To proste obby jest. Pyk. To jest proste, serio. Tam to było trochę trudniejsze moim zdaniem. O nie! O nie! Co tam jest? Mogę tutaj przejść? Ej, tam przed chwilą byłem. Albo nie. Nie, chyba nie byłem. No to stawiam, że to... To tak. Jak ja mam szczęście. Dobra. Więc idziemy dalej. Pyk. To też proste.
Tutaj, a tutaj jest ta zjeżdżalnia. Tu można przejść. To jest proste, można sobie tak przejść. Można sobie tak przejść. Pyk. I teraz idziemy tutaj. Pyk. Dobra. Kura czy jajko? To chyba kura, bo bez kury nie ma jajek. Dobra, błagam, błagam, żeby to było dobre, dobre, dobre. Jest! Tutaj hasło trzeba? Nie, nie. Byliśmy w jakiejś
Would you please shut the door?
windzie? Co to było? A, to jednak było złe. To jednak było złe, to widzowie, widzowie, to było złe, to było złe, to było złe. Kura jest zła. Wolę już jajo, jajo wolę. Jajo szybko. Mam dziesięć sekund, żeby pójść do jaja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. Wy osiem sekund. Bo e, ja już nie chcę iść do windy. Ta winda była e, no, no zła, zła. Nie lubię jej, przestraszyłem się trochę. A, to, to proste jest. Pyk, pyk, pyk. No czekajcie, widzowie, muszę tutaj wskoczyć. Dobra, tutaj nie ma pułapki. Nie ma pułapki, a tam chyba była tak, tak, tam kurę wybrałem. Niebieskie było złe. Dobra, no to y, takie coś? Android czy takie jabłuszko? To jest napisane Android. No to może wybiorę Androida. No nie, winda. O nie! Widzicie tam go? Nie! Ach. Y, widzieliście go tam? To jest Huggy Wuggy. Więc już Android odpada. Android jesteś zły. Android jest zły. Więc idę tutaj. Pyk.
Dobra, to jest dobre. To jest akurat dobre. Więc idę tutaj dalej. W ogóle jestem trochę wysoki w tej grze. W innych jestem niski. Dobra, no to tutaj pyk. Pyk. Jestem teraz tu. Ej, widzowie, przecież tutaj byliśmy, widzieliśmy to. Możecie potwierdzić, że tutaj byłem. No nie byłem tu, ale tam na pewno byłem. Tak, tam na pewno byłem. I tutaj zobaczyłem to. Na pewno. Więc taka, taka zjeżdżalnia, czy taka zjeżdżalnia? Dobra, no to może pójdę w niebieską. Bo ja lubię niebieski nawet. No nie, winda. Ech, co to jest? A duch! Duch, nie, nie, duch! Duch! Duchy to były! A! A wiemy, że tamto czerwone jest, znaczy niebieskie jest złe. Pyk, pyk, szybko mam. No super. Mamy y, dziesięć sekund, żeby pójść do czerwonego. No może dwadzieścia. Raz, dwa, albo dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dobra, w dziewięć sekund. W dziewięć sekund. Idziemy dalej. O nie, tutaj trzeba przeskoczyć takie coś. Pyk. Dobra. Tutaj jest, o nie, silny czy szybki? Szybki. Pewnie to będzie winda. A nie. Czyli to było winda. Dobra, tutaj jest strzałka. Dobra, strzałka tutaj jest. Ej, tutaj jest... A, czyli to była seria strzałka. Latać czy nie latać? Latać. Pyk.
Jest! Dobrze. Odpowiedziałem. Pyk, pyk. O nie. Tutaj jest taka, takie coś. Co? E, nie. Ktoś tutaj coś powiedział. Szybko. E, gdzie mam iść? Gdzie mam iść? Tu, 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 tu. Dobra, szybko, szybko, szybko. E, takie coś czy takie coś? Dzwonek. Dzwonek wybieram. Szybko, szybko, szybko. Pyk, dobrze, wybrałem. Biegniemy dalej. La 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 la. Szybko. Tu, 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 tu. A, a to jest trochę jak beton, w którego się zatapia. Co to, co to było? Co to było? Nie wiem. Dobra, teraz pyk, pyk, pyk. Dobra. Eee, dobra, chyba muszę wybrać pająka. No to pająk może będzie dobry. Tak. Pająk jest dobry. Dobra, gdzie trzeba iść teraz? Chyba teraz trzeba iść tu. Pyk, pyk, pyk. Idę szybko na górę. Na górę idę. I tutaj trzeba przejść po desce. Po desce trzeba przejść. A! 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 A, to była, to była jakaś trucizna. To trucizna była. Dobra, więc zaraz kończymy ten odcinek. Ale za chwilę jeszcze może dojdziemy do ostatniej zjeżdżalni lub do windy. Pyk, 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 pyk. Pyk. Szybko, szybko tutaj idziemy. Dobra, zjeżdżalnia, no to niebieska, telefon. Wybieram. Ej, dobra. Dobra, chyba, chyba wyjdziemy z tego. Ale ja bym kończył ten odcinek. Trzymajcie się i pa!